Krzysztof Szypior, witam i zapraszam Państwa na wiadomości sportowe. Mistrzostwa Europy w siatkówce mężczyzn rozpoczęte. Polacy w pierwszym meczu trzy do jednego pokonali Turcję.
Pierwszy set nie był jednak przysłowiowym spacerkiem. Do drugiej przerwy technicznej oba zespoły grały punkt za punkt i dopiero w końcówce nasi reprezentanci odskoczyli rywalom i wygrali do dwudziestu dwóch. W drugim secie podopieczni Anastasiego już na początku partii uzyskali znaczną przewagę i ani przez chwilę nie oddali kontroli, wygrywając do piętnastu. Kłopoty zaczęły się jednak w trzeciej partii. Na początku walka była wyrównana, jednak po pierwszej przerwie technicznej pozwoliliśmy odskoczyć Turkom. Kilka minut później udało się nawet doprowadzić do remisu, ale wtedy siatkarze z nad Bosforu złapali drugi oddech i w końcówce znów bez problemu przebijali się przez obronę Polaków, wygrywając trzeciego seta do dwudziestu dwóch. Czwarta partia znów była dużo bardziej wyrównana, ale w kluczowych momentach to Polacy zachowali więcej koncentracji, a całe spotkanie zakończył asem serwisowym wprowadzony chwilę wcześniej Łukasz Wiśniewski.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że wygraliśmy, że skończyło się to trzy jeden. Od początku meczu byliśmy trochę zdenerwowani, zrzucę to na karb tego, że to pierwszy mecz, mecz otwarcia.
Chyba trochę nas uśpiły dwa pierwsze wygrane sety, gdzie nie graliśmy wcale zbyt dobrze. W trzecim Turcy pokazali pazur i na szczęście później obudziliśmy się.
Dzisiaj było widać, że no w zagrywce przede wszystkim chyba nie graliśmy najlepiej. Mam nadzieję, że już w kolejnych meczach będzie w tym elemencie dużo nam się lepiej grało.
Na wielkie brawa zasługują również kibice. Ponad dziesięć tysięcy fanów stworzyło na trybunach niezapomniane widowisko.
Super, było rewelacyjnie, bardzo fajnie, dużo emocji, bo całe szczęście same pozytywne.
Od samego początku wiedziałem, że będzie zwycięstwo, aczkolwiek myślałem, że będzie trzy zero.
Kibice najlepsi na świecie. Polacy są najlepsi w kibicowaniu, naprawdę.
Wnuczek mój z nami jeździ, kibicuje, zna zawodników, nie tylko polskich. Także jeździmy, odpoczywamy w ten sposób, wyrywamy się z codziennego życia.
Kolejne spotkanie Polacy rozegrają z Francją.
A swój mecz w grupie B w Gdańsku rozegrała także Francja, która trzy do zera pokonała Słowację. Natomiast w Gdyni sensacja. Wczoraj Rosja nie wygrała nawet seta i przegrała z Niemcami. Porażki doznały także Czechy, które uległy Bułgarii. Ta z kolei dziś musiała uznać wyższość Niemców i przegrała po tiebreaku. A więcej wyników w wieczornej panoramie Sport. A teraz piłka nożna. Lechia Gdańsk jeden do jednego zremisowała z Zawiszą Bydgoszcz. Bramkę dla biało-zielonych strzelił Piotr Grzelczak.
Nie czuliśmy tego, że bronimy się całą drużyną, wyprowadzaliśmy również groźne ataki. Po to były zmiany zrobione, żeby Geworian pociągnął to do końca.
Taka jest piłka i dzisiaj, dzisiaj staraliśmy się, nie udało się, głupio stracona bramka i, i szkoda, szkoda, powinniśmy dzisiaj zdobyć trzy punkty.
Graliśmy u siebie, powinniśmy, chcieliśmy wygrać, tak? Powinniśmy, no mieliśmy więcej tych sytuacji. No szkoda, że się nie udało wykorzystać któryś z tych, no ale za trzy dni mamy kolejny mecz i tam będziemy chcieli się zrewanżować.
Przez trzy dni Żukowo jest światową stolicą karate. Do jutra potrwają tam Mistrzostwa Świata.
W Mistrzostwach Świata w Funakoshi Shotokan Karate bierze udział ponad siedmiuset zawodników z osiemnastu krajów. Oprócz Polaków są to między innymi reprezentanci Rosji, Ukrainy, Finlandii, Czech czy Republiki Południowej Afryki.
Poziom jest wysoki, naprawdę trudno jest tutaj o medale. Wszyscy się starają, wszyscy walczą z całych sił. Kto się dobrze przygotował, zbiera efekty.
Mistrzostwa Świata w tej dyscyplinie odbywają się już po raz piętnasty. Drugi raz gospodarzem jest Polska, która staje się coraz ważniejszym partnerem światowej organizacji.
Big interest in Poland in karate uh, competition.
Zainteresowanie karate w waszym kraju bardzo szybko rośnie.
I've been coming here for twenty-three years every year, and it seems to be getting stronger every year.
Przyjeżdżam tu co roku od dwudziestu trzech lat i widzę, że młodzież coraz częściej wybiera właśnie ten sport.
Stale jeździmy na wszelkiego rodzaju zgrupowania, podpatrujemy właśnie metodykę treningową innych mistrzów, no i staramy się wplatać to w nasze treningi.
Utalentowani zawodnicy walczą w dwóch konkurencjach. Pierwsza z nich to kumite, czyli sparring z rywalem, a druga to kata, która toczy się bez udziału przeciwnika.
Dla różnych stopni jest różny stopień zaawansowania.
Z racji rangi imprezy stopień zaawansowania w większości przypadków był najwyższy. Podobnie powinno być też jutro, kiedy karatecy przystąpią do rund finałowych. Zakończenie imprezy i dekoracja zawodników przewidziane są na godzinę dziewiętnastą.
I teraz to wszystko, dużo więcej informacji sportowych oczywiście w wieczornym wydaniu Panoramy, na które już teraz Państwa zapraszam. Do zobaczenia.